W pandemii rozpocząłem jazdę rowerem. W zeszłym roku przejechałem pięć tysięcy kilometrów. Jak zaczynam coś robić, to na maksa. Rewitalizacja obiektów historycznych to też wielka pasja. Szukam miejsc takich nieoczywistych, gdzie wszyscy wyjeżdżają, to ja tam wchodzę. Dzień dobry, dzień dobry, witam optymistycznie. Cukrownia w Żninie była przygotowana do wyburzenia. Ja nie myślałem, ile to będzie kosztowało, tylko nie można dopuścić, żeby to było zburzone. Dziś pracuje dwieście pięćdziesiąt osób, żyje z tego miasto i ludzie wracają. Nigdy nie przeczytałem żadnego biznesplanu, a mimo tego no, bardzo łatwo pieniądze mi przychodzą. Ja niewiele potrzebuję w życiu. Wystarcza mi taki telefon na przykład. Arche zarabia w milionach, zatrudnia w tej chwili ponad dwa tysiące osób, wybudowało jedenaście tysięcy mieszkań, dziewiętnaście hoteli w obiektach zabytkowych. W tym roku rozpoczynamy budowę kolejnych pięciu nowych obiektów. Bez dachu rosły drzewa w środku, to tak to wyglądało. Kiedy wybuchła wojna w Ukrainie, otworzyliśmy hotele dla uchodźców. Daliśmy ponad sześćset tysięcy noclegów. Ufamy wszystkim, zatrudniamy więźniów, bezdomnych, osoby z niepełnosprawnością intelektualną. Jeżeli dostają szansę, to nie pozorują, oni nie potrafią nawet oszukiwać. Także świetnie pracują, ja od nich się uczę. Arche to coś więcej niż biznes, a mnie najbardziej cieszy, że cały czas jestem potrzebny.